With Soviet armies pounding the Nazis from the Black Sea to the Baltic.
W okrążeniu znalazł się sztab drugiej armii. Generał Świerczewski rezygnuje z ataku na Drezno. Koncentruje wysiłek na powstrzymaniu uderzenia Schernera. Decyduje wycofać dziewiątą Dywizję Piechoty z rejonu Kamenz. Ale w ręce hitlerowców wpadły mapy sztabowe przewożone przez oficera sztabu armii na autostradzie Drezno-Budziszyn. Znają dokładnie trasę planowanego przemarszu dziewiątej Dywizji Polskiej. Doborowa Dywizja Pancerno-Spadochronowa Hermann Göring przygotowuje zasadzkę. Bitwa pod Budziszynem wchodzi w dramatyczną fazę. Jest dwudziesty szósty kwiecień. W rejonie Kukał ciężki bój toczy dziewiąta Dywizja, która dostała się w hitlerowski kocioł. Tu nie ma metra darowanej ziemi. W desperackiej walce krzepnie obrona polska. Zaczynają się wyczerpywać siły niemieckie. Krytyczne chwile bitwy budziszyńskiej. Właśnie wtedy zjawiają się czołgi radzieckie. Od północy w zwycięskim natarciu idzie czternasta Gwardyjska Dywizja Piechoty i czwarty Korpus Pancerny Gwardii. Wspólnie z oddziałami polskimi załamują niemiecki kontratak. Zadanie postawione przed polskimi armiami zostało wykonane. Mimo fanatycznej walki, do której hitlerowskie dowództwo wzywało najlepsze z pozostałych dywizji.
Na przełomie maja i kwietnia włamanie hitlerowskie zostaje zlikwidowane. To początek końca.
Od czwartego maja pierwszy Korpus w składzie wojsk drugiej Armii uczestniczył w operacji praskiej. W toku kampanii wojennej korpus zniszczył sto siedemdziesiąt osiem czołgów i dział pancernych, sto dwadzieścia trzy transportery, dwieście siedemdziesiąt dziewięć dział i moździerzy, około dziewięciu tysięcy żołnierzy nieprzyjaciela i wziął trzy tysiące dziewięćset jeńców. Straty własne wyniosły około czterystu czterdziestu czterech poległych, dziewięciuset osiemdziesięciu rannych, sto czterdzieści trzy czołgi i działa samobieżne. Po zakończeniu działań bojowych pierwszy Korpus Pancerny został ześrodkowany w rejonie Görlitz i zaraz potem wrócił do kraju, przechodząc do rejonu Leszno-Jarocin-Kalisz. W związku z zaostrzeniem sytuacji na granicy polsko-czechosłowackiej dziesiątego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku korpus został przegrupowany nad granicą w rejon Racibórz-Cieszyn, a następnie rozpoczął służbę garnizonową na Górnym Śląsku. piątego października tysiąc dziewięćset No więc dobrze, no, z grubsza, tak na dziewięćdziesiąt procent oczywiście historia skrzyni, y, omówiona. No, w drugiej części tego filmiku naszego dzisiejszego chciałbym Państwu opowiedzieć, co w takiej skrzyni, co w takich skrzyniach się znajdowało, bo no, opowiadamy o tym strzelaniu, o tych broniach, o tych karabinach, o tych armatach, pociskach, działach, ale tak naprawdę, drodzy Państwo, walka, yy, walka z bronią, wymiana ognia i tak dalej w czasie działań wojennych to jest tylko część, nie wiem, może trzydzieści procent, może czterdzieści procent. Reszta to są działania tyłowe, w których biorą również te wszystkie udział te wszystkie jednostki pomocowe działające wraz z, z jednostkami biorącymi wprost udział w walce. Również tak zwane polowe warsztaty remontowe, również te wszystkie grupy mechaników, które naprawiały uszkodzony sprzęt. Nie? Co najmniej połowa, co najmniej połowa uszkodzonych czołgów, samolotów, samochodów w czasie działań wojennych to są usterki techniczne. To nie jest, to nie jest uszkodzenie z tytułu, z tytułu samej walki. Nie? Warto, warto pokazać, co udało się przez te ostatnie kilkanaście lat, udało mi się odnaleźć na terenie, na terenach Bitwy Lubańskiej. Nie? Otwórzmy tą czarodziejską skrzynię, która posłużyła do, do wypełnienia jej właśnie tymi wszystkimi sprawami związanymi z naprawą zniszczonych, zniszczonych czy uszkodzonych, uszkodzonych yy, pojazdów. Cała fura, cała fura, ja to może będę wyjmował z grubsza, żeby Państwu pokazać. Proszę zobaczyć, przykładowo różnej maści, różnej maści klucze.
Będzie to troszkę nam hałasować, ale nie szkodzi. Nie będę ich wszystkich wyjmował. To jest cała fura różnych, różnych kluczy płaskich, nie? To są chociażby, chociażby łyżki, łyżki do zdejmowania opon, tak? No, metalowe łyżki do zdejmowania opon. Druga prawdopodobnie też taka łamana tutaj, nie? To są większe klucze, to są duże klucze, no niektóre naprawdę pokaźnych rozmiarów, żeby rozkręcić koło czołgowe, no to trzeba było y, użyć już siły na przykład i, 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 i wtedy możemy sobie z tym poradzić. To są jakieś, to są jakieś przecinaki, tak powiedzmy. To są jakieś, to są jakieś młotki, cała fura młotków, nie? To są również klucze nasadowe, duże klucze nasadowe w lepszym wykonaniu powiedzmy. Być może tu już chodzi o klucze niemieckie. Proszę spojrzeć o tego typu, tego typu cała fura kluczy. Ptaszki nam tu ładnie śpiewają, bo kręcimy w plenerze. Pogodę mamy taką wyciszoną, uspokojoną po wczorajszych burzach. Drodzy Państwo, może niektórzy się uśmiechają, że ja takie rzeczy przynoszę z lasu, ale dla mnie to są rzeczy bardzo cenne. To są dla mnie rzeczy bardzo cenne, ponieważ one mają swoją historię. Mają swoją bardzo bogatą historię. Porzucone gdzieś tam na polach czy, czy w lasach, no zginęłyby bezpowrotnie, bo, bo już widać, że stan tego jest, stan tego jest raczej kiepski. Zostały zakonserwowane. O, tu mamy klucz rozruchowy do jakiegoś automobila, tak, Zisa czy, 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 czy Studebakera, powiedzmy tak. Tak jak mówiłem, są to rzeczy dla mnie bardzo cenne, ponieważ one są nieodłącznie związane z tymi działaniami równoległymi bojowymi tutaj na terenie, na terenie Lubania. Tymi różnymi naprawami, tymi różnymi innymi właśnie czynnościami. Przykład, duży klucz do rozkręcania. To akurat przy warsztacie polowym czołgowym odnaleziony, nie? Także oprócz kluczy mnóstwo różnych innych rzeczy. No proszę spojrzeć.
Z szyny kolejowej wycięte kowadełko, również w takim warsztaciku polowym, polowym znalezione. Kowadełko w innym wykonaniu, tutaj otwór, być może z jakiegoś, z jakiejś części mechanicznej. Tutaj widać wyraźnie, jest to pobijane młotkiem. Także tego typu kowadełko. Tu jakiś wycinak, prawdopodobnie do uszczelek, nie? Do uszczelek w skórze czy w gumie. Tego typu rzecz. No proszę spojrzeć, tak? Z czym to się Państwu kojarzy? No niewiele z niczym. Pompka rowerowa. Tu była, tu była rączka oczywiście. Tutaj wężyk. Butem przyciskaliśmy i pompowanie, tak? Tak, mamy pompkę, pompkę rowerową. No to jest bardzo ciekawe urządzenie. Powiem Państwu szczerze, ja się przez dłuższy okres czasu zastanawiałem. Na jednym z forów społecznościowych, takich związanych właśnie z poszukiwaniami, uzyskałem odpowiedź, że jest to lutownica. Lutownica. Tutaj prawdopodobnie był grot mosiężny, tak? Albo miedziany. Tutaj się polowa lutownica. Tu się chyba wrzucało rozżarzony węgiel, rozgrzewany grot i można było na przykład otwierać skrzynki amunicyjne sowieckie. No nie mam takiej skrzynki przy sobie tutaj, tak, ale to były takie, mówiło się na nich konserwy, nie? To były takie prostokątne skrzyneczki. Wieko tej skrzynki amunicyjnej na amunicję do karabinów Mosin siedem przecinek sześćdziesiąt dwa milimetra. Wieko było przylutowane cyną do skrzynki, także być może właśnie chociażby po to, żeby zerwać wieko, otworzyć skrzyneczkę, nie? Lutownicę. No to oczywiście widzimy, tu nie ma potrzeby, smarownica. Smarownica do smarowania łożysk w kołach. W środku jest smar rozkręcany, w środku jest jeszcze smar, no, który ma już prawie osiemdziesiąt lat, tak? Jakieś, jakaś wiertarka drewniana gdzieś tam do przewiercenia, przy budowie ziemianek na przykład, do, do wywiercenia otworów, jakaś szekla, szekla do holowania na przykład jakiegoś pojazdu, do zaczepienia liny, liny holowniczej. To są rzeczy, które zostały znalezione. Właściwie ja w, w czasie swoich poszukiwań natrafiłem na, na takie dwa miejsca, gdzie, gdzie ewidentnie działały takie warsztaty polowe. Ta smarownica, powiedzmy część tych kluczy pochodzą z jednego takiego miejsca. Drugie takie miejsce zebrałem, postanowiłem zebrać, zebrać w jednej skrzyneczce, żeby tego nie, nie, jakby nie rozczłonkować. Dla mnie istotny jest kontekst, tak? Nie chodzi o to, żeby to zebrać, gdzieś tam porozkładać po półkach, ale, ale umiejscowić i, i powiązać z konkretnym działaniem.
W jednym, w jednym z miejsc niedaleko Lubania natrafiłem na miejsce, gdzie funkcjonowała jednostka czołgowa właśnie, gdzie stacjonowały przez jakiś czas czołgi i gdzie udało się odnaleźć części pozostawione, pozostawione w trakcie napraw, drobnych napraw czołgowych. Nie? A więc te przynależności tak zwane, czyli akcesoria, właściwie zapciaści, części zamienne, to są elementy peryskopu czołgowego, triplexa, tak zwanego triplexa. Proszę zobaczyć, nie? Tutaj kilka takich elementów się udało znaleźć. Tutaj są widoczne, widoczne szkła od pryzmatów. Gdzieś tam oczywiście, pamiętacie jak Państwo, jak Gustlik mówił do, do pasażera, ten starszy pan, nie pamiętam jak się nazywał, podziwiajcie dziadków, ta szybka, tak? To kazał, kazał spoglądać w ten peryskop, yy, triplex, żeby, żeby dziadek mógł wskazywać drogę dla czołgu, nie? Jakieś pierścienie mosiężne oczywiście do, do tłoków, do tłoków w silniku czołgowym. Cała fura tych pierścieni. To jest ciekawa rzecz, to są uszczelki. To są uszczelki wykonane ze skóry. To jest skóra powycinane. Yy, widocznie yy, wykorzystywano właśnie taki materiał do, do uszczelniania różnych części, czy tam hydraulicznych, czy pneumatycznych. No i oczywiście narzędzia. Tu ja nie będę ich wyjmował. No tu, tu fragment gumy od, od koła, od czołgu. Może pokażmy. Klucze, młotki, siekierki. Siekierki. To wszystko pochodzi z jednego miejsca, gdzieś tam zagubione, zagubione, ładnie zakonserwowane. No niestety nie mamy sygnatur. Nie mamy sygnatur, więc ja tutaj nie odczytam. O siekierach w ogóle będzie osobny odcinek, bo siekier przez te lata odnalazłem mnóstwo i warto byłoby poświęcić im więcej czasu. No to jest przykład ciekawy. Przez jakiś czas nie mogłem zorientować się, co to jest. Jest to iglica udarowa do zbijania, do, do odpalania pocisków w armatach. W armatach z mechanizmem udarowym, takim zaciągowym. Pamiętacie Państwo, na zdjęciach czasem widać, jak artylerzysta ładuje pociski, ciągnie za sznurek i armata strzela. To jest właśnie iglica z mechanizmem z tym sprężynowym, sprężynowym, właśnie od takiego mechanizmu udarowego. Nie wiem, czy w czołgach, bo raczej nie, tam jest odpalanie na przycisk, ale obok czołgów mogły stacjonować również inne, różne inne przecież jednostki, nie? Pilniki, klucze, klucze, no nie będziemy tego szczegółowo, szczegółowo omawiać, nie?
Na koniec tych naszych opowieści jeszcze mały zestaw takich właśnie części, już związanych tutaj z samym, samym miastem, właściwie z Uniegoszczą, ponieważ są to części, które zebrałem z miejsca zniszczonego czołgu na, na Ostróżku, tutaj w Uniegoszczy. Tak z opowiadań starszych panów dowiedziałem się, że jeden czołg, Ostróżek mamy tam z tyłu, Dominik nie pokaże teraz tego, się zasłonięty dachami domów. Tam w dniach walki o Ostróżek został zniszczony jeden z czołgów dziewięćdziesiątej pierwszej Brygady Pancernej i ten czołg tam pozostał. Stał jeszcze jakiś czas po wojnie, zanim został odtransportowany. No pozostało po nim troszkę właśnie między innymi części zamiennych. Ja nie będę pokazywał tych zniszczonych elementów, nie? No ale na przykład właśnie młotek, taki ciekawy, osadzony na przecinaku, tutaj zespawany, bardzo solidny młotek, nie? Z tegoż czołgu, nie? Jakieś, jakieś powyginane klucze, zobaczcie Państwo, to był śrubokręt, nie? Czołg płonął, tak? Także co, co, co dzieje się ze stalą nawet w momencie, kiedy płonie amunicja w czołgu. Klucz nasadowy też powyginany, nie? To są kolejne klucze. No ten akurat widać, że to ma taką klasyczną formę, fabryczną formę, że tak powiem, zgięcia. No kolejny czas zrobił swoje. Jest to wszystko, no jakaś łyżka. Nie tyle łyżka, ile prawdopodobnie, prawdopodobnie taki chwytak do wyciągania łusek z, z armaty, kiedy, kiedy łuska się zaklinuje. No, takie rzeczy się spotyka. Łapiemy za, za tą część spodnią, za kołnierz łuski i ją wyjmujemy. Wyjmujemy. Że czołg płonął. Stopiona amunicja ołowiana, pociski stopione. Taki kształcik. Oczywiście element triplexa, fragment gwiazdy sowieckiej, tabliczka znamionowa od radiostacji. No i nóżki, nóżki od karabinu czołgowego D T dwadzieścia osiem. Tutaj karabin był oczywiście montowany, nóżki rozkładane w dół i można było strzelać już po, po wyjęciu go z czołgu. Także to jest tylko część, część tych wszystkich rzeczy, które udało się pozbierać w terenach wokół Lubania. Brakuje tutaj Dwóch zasadniczych elementów. Ja powiem szczerze, że po, po, po broni, po karabinach, po działach są dwa narzędzia, które rywalizują między sobą o, o, o miejsce na podium, o drugie miejsce na podium. <laughs> W moim przekonaniu to łopata, łopata i siekiera. Tych siekier, jak wspomniałem na początku filmu, udało się odnaleźć mnóstwo. Łopat również. Tam są różne typy, różne akcesoria, różne, różni producenci. Wydaje mi się, że warto, warto tamtym narzędziom poświęcić osobny filmik. A na razie, na razie tyle. Pamiętajcie Państwo, że Bitwa Lubańska to również cała masa tych wszystkich wątków pobocznych, narzędzi pobocznych, które nieodłącznie towarzyszyły wojakom w trakcie działań na wojnie.